Murder Mystery. O! O! Murder Mystery to jest stary taki Trouble in Terrorist Town.
No czego tu nie ma, kurwa, takiej jakby?
Spróbujmy. To jest fajne.
Wy.
Jestem. Gdzie wy jesteście?
Jestem szeryfem, kurwy.
Czemu wy już gracie, kurwa?
Jak się zabija? Jak się zabija? Jestem szeryfem.
Ja pierdolę, gracie beze mnie, ale jesteście jak skurwysynami.
No ale to ty żeś wyszedł z gry, kurwa.
Nie wyszedłem, kurwa.
Dobra, Kamil Eksior! Szmato jebana!
Dobrze, jebać cię, dziwko.
Aha, i już kurwa, wait your osiem.
No jebać cię, kurwa, jebać cię.
Ty też masz skina w tej grze już, kurwa, też to grałeś.
No i se kupię zaraz nowego, kurwa. Mystery Box, o, get it.
Pierdolę, za robuxy, kurwa.
O. No.
A czemu ty nie zrobisz five head i nie zrobisz swojego, kurwa, swojej gry tutaj na Robuxie i zarabiasz, kurwa, miliony na Robuxie?
Michał kurwa do spania, a nie drzesz ryjca.
Przepraszam, tato. No bo kurwa nie umiem robić gier na, ro na, Roblu na Robloxie. Na Robloxie.
Ale to wiesz, że nie musisz umieć, tylko kurwa zatrudniasz osoby, które potrafią.
Nie znam nikogo. Zobacz, jak tu można se usiąść.
Pierdolisz.
Menu. Cappuccino. Ej, dobra, ja chcę w to zagrać.
<laughs> Zobacz, jak to to można usiąść.
Chcę w to zagrać.
No jak se mogę usiąść? No pokaż mi. Pokaż mi, proszę.
No starym...
O. Czy ty wpisałeś ukośnik seat, kurwa?
O kurwa! Rozpoczął się Hype Train.
Meś.
Gorące subskrypcje czekają w twojej okolicy.
Ej, Zuza też ma kosę jakąś.
Na co czekasz? Wydaj swoje ciężko
Ej,
A nie, ona ma
zarobione
dobra, Kamil
default.
pieniądze.
Eksior wygrał.
Tak?
Tapujemy widzowie, tapujemy.
Dobra. Dobra. Wrzucam, kurwa. Albo dobra, pierwsza runda, sami chcę zagrać, zobaczyć. <clears throat> I...
Chłopie, Yoshi zrobił w tym grę, to czemu ty byś nie mógł zrobić?
No mógłbym zrobić. Dobra, dobra. Dobra, start! Czemu nie... Startuj to, kurwa, Kamilek. Kurwa, jaki on ma skin. Dobra, zwierzak, chodź, zaraz będzie.
Nie no, sup, nie, dobrze, dobrze, dobra gierka. To się samo zaczyna?
Za mało osób? Niemożliwe, bo niemożliwe, że za mało.
Nie, my we cztery zaczęliśmy.
O, jest!
My...
Dobra, dobra, dobra. <clears throat> Dobra.
No.
Dobra. Dobra. Kto jest... Kto jest zdrajcą? Ja jestem niewinny.
Ej, czekaj, ja jestem szeryfem znowu? Kamil Eksior, nie ufam ci, kurwa, nie ufam, nie ufam ci, Kamil Eksior.
Hej, jestem niewinny. Jestem niewinny.
Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść?
Ej, jestem niewinny. Słyszycie? E, ktoś kogoś...
Odjebałem!
No.
Odjebałem Kamil Eksiora!
Tak? On był zdrajcą? Skąd wiedziałeś?
<laughs> Łatwo, eza, eza!
Skąd wiedziałeś?
Eza, eza!
Skąd wiedziałeś?
<laughs> Przeczucie, kurwa.
A, bo ty byłeś szeryfem.
No.
A. R D M-a mi zajebał śmieć, bez kitu.
Ale chuj, ale kurwa, tu gdzie, pokaż mi regulamin.
Stary, nie możesz, kurwa. No regulamin jest taki...
Pokaż mi regulamin serwera, pokaż mi regulamin serwera, Kamileksior.
Chłopie. Chłopie.
Pokaż mi regulamin serwera.
O kurwa, jaka koska.
Nie będziesz zabijał niewinnych ziomków. No skiny, kup za Robuxa, kurwa.
Ile to kurwa kosztuje?
Nie no, zajebiście, przecież tanie to jest.
cztery i pół tysiąca, kurwa.
Tanie, tanie.
cztery i pół tysiąca robuxów?
Ile kosztuje to w realu?
What the hell?
Trzy stówy?
Głosuj? A gdzie mam głosować? Gdzie mam głosować? Jakie wotę? O, o czym ty mówisz?
Żaden wotę, co ty pierdolisz tam?
A! A, tu jest głosowanie na mapę!
O.
Dobra, już chuj. Dobra.
O, nowa mapa, nowa mapa.
No, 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 nowa mapa.
Szeryfem.
Bank.
Kamilek się spierdalaj.
Bank.
On mnie emotkuje.
Oho, streama mi wyjebało.
No ale weź jeszcze raz do tego.
Dobra, dobra, dobra. Chodźcie zagłosować na mapę. <clears throat> Trzy internety B T W, nie wkurwiaj mnie.
<laughs> A to prawda, rel, rel. Ale co tu, nie widzę żadnej mapy tu.
Dobra, nie wkurwiaj. A, bo jeszcze nie ma. A, bo oni grają chyba, tak? O!
Ta, a, ta, a, o jest, Zuza wygrała.
O, Zuza!
PogChamp!
Pokrzam! Gratulacje. Dobra. Zuza była mordercą, Zuza była zdrajcą. Straszne. To było kurwa straszne. Dobra, teraz kurwa roz- rozpierdalam was. O, jest mapa, vote map. Yy, hotel.
Idę, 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 idę. Nie da się tu biegać szybciej?
Hotel, zagłosujcie na hotel. Baba zajebała widza X I? Nieźle. Głosujcie, kurwa.
O, studio, N studio. Ciemne studio.
O M G, stinky cheese, yikes.
Dawaj tu.
Dobra, ja, ja kurwa teraz to wygrywam, widzowie.
Ej, co kurwa, to już godzina minęła? Nie ma chuja.
Jaka godzina, stary? Właśnie nie minę, nie minęła godzina, stary, bo się ba- bawisz tak dobrze, stary, że nawet nie wiesz, ile czasu minęło.
dziesięć minut miało być, kurwa.
Hej, krążą plotki po
O,
Cze-
Środzie Śląskiej,
zobaczysz se woda, kurwa, jak się bawię.
cze- czemu nie chcesz, kurwa...
że masz tam grać koncert z
<laughs>
Czemu nie chcesz,
okazji Dnia Wina.
Zobaczysz wodę, jak się bawię.
stary, przyznać, że się bardzo dobrze bawisz w
To prawda?
Nie,
Jeżeli tak, to liczę,
Robloxie, stary?
zajebiście się bawię, kurwa.
że się spotkamy.
Słuchaj, jak będziesz robił grę w Robloxie, kurwa, Y F L, ja ci mogę grafiki robić.
Pozdro. Dobra.
Chociaż przynajmniej coś, kurwa, z tego będę miał.
O nie! Kamil Eksior zginął!
Gdzie?
Kamil Eksior zginął! Y, Grino, Grino jest zdrajcą!
Gdzie? Czes na górze to jest co?
Na górze jest Grino, Grino jest zdrajcą!
Gdzie?
Zobacz zdjęcia na biurku?
Zdjęcia na biurku? Jakie zdjęcia na biurku?
Co to kurwa jest? O kurwa.
Gdzie wy, kurwa, jesteście?
Ziomek. Ej, zabili Kamilek Siora!
Tu jest, no.
A nie! Czekaj. Czekaj, on jest szeryfem!
O! Ktoś umarł.
Zuza padła!
Zuza padła?
Ta.
Czyli ty jesteś zdrajcą!
Co ty mówisz?
Ty kurwa, e, D J Khaled!
Chodź tu, kurwo!
Jesteś...
Ała! Aha, nie trafił, kurwa, nie trafił, nie trafił, kurwa!
Zajeb go, zajeb go! Zajeb go! Zajeb go! Zabij go, za... Zabij psychola! Zabij psychola!
Nożownik, kurwa! Z Robloxa jebanego!
Zabij go!
Chodźcie tu, kurwy, kurwy! Zajebałem moje szeryfa, jesteś ostatni, kurwa, jak multi.
Kurwa mać.
Rozjebie ci te, kurwa, twoje czarne dredy, kurwa. Chodź tu do mnie.
Jesteś psycholem.
Chodź tu, kurwa. Nie masz broni, rozjebę cię.
W I I T A J C I S tej strony D O O O K L E S I D I Z I S A J.
Nic mi nie udowodnisz, kurwo. O, mogę broń podnieść z niego. Jak podnieść z niego broń?
Sprawdzimy, co dziwnego stało się na F R E A J N I E osiemdziesiąt cztery.
No gdzie się chowa? No i będziesz się chował jak pizda.
Co tam, skurwysynu?
Minuta dwadzieścia została.
Właśnie se tańczę.
Aha, bo ja ci muszę szukać! O kurwa!
No?
No dobra, to jest pojebane. Siedzisz tu, kurwa, gdzieś w wencie pewno. sto procent, kurwa.
A!
<laughs> Haha, mówiłem, kurwa.
Kurwa! Jebany stream sniper!
<laughs> Nie, nie, zobaczysz wodę, nie patrzyłem na, nie patrzyłem na ekran, nie patrzyłem na ekran.
Pierdolony stream sniper! Jebać cię do... Jeb... Jebać cię, kurwa. Ja pierdolę, jaki śmieć, nie?
Eza, Eza, Eza z tobą, kurwa!
Jaki śmieć, nie?
Dawaj robuxy, kurwa.
Multi ale dredy kurnka.
No. Ja pierdolę, jaki śmieć jesteś, nie?
Za darmo siedemdziesiąt minut w to grać? No niestety, kurwa. Życie.
Stream sniper, widzowie, to jest. Dobra. O, hospital to może być dobre.
Każdy z nas jest...
Albo mansion, mansion, mansion. Mansion, mansion może być spoko.
No, mention better.
Dawajcie szpital. To wypierdalaj, zaraz cię połamię, kurwa, do szpitalu wylądujesz.
Co ty mówisz, kurwa?
No w Robloxie, debilu.
Dobra, gdzie się tu skilla zmienia, kurwa?
Dobra, Zuza, głosuj. A, głosuje się mapa, dobra, nieważne. O, dobra. Dobra, teraz to wygrywam. Teraz to, kurwa, wygrywam.
Parara, pa, pa, pa.
Pa, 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 pa. Słyszałem zabójstwo!
Gdzie?
Ty, kurwo, znowu jesteś? Słyszę cię. Słyszę, jak się śmiejesz.
<laughs> Chodź tu, kurwa.
Zuza nie żyje! Zuza nie żyje!
Zapierdolę cię, zapierdolę.
Zabiłeś moją dziewczynę!
O nie! O nie! I co teraz, wielki kurwa szeryfku zajebany? Uj, kurwa, nożownik cię dopadnie, kurwo jebana. Ty szmatą, kurwa jebana. Nie trafisz mi, kurwo, nigdy, bo to jest jebana gierka komputerowa.
Kurwa!
Chodź, kurwa, dudu. Chodź tu, kurwo. Kurwo jebana.
Kurwa, wypierdalaj, Hulk!
Kurwa jebana, kurwa jebana. O kurwa, o kurwa.
Ja pierdolę!
O tu kurwa, jak multi, jak multi, kurwa. Jak multi, kurwa, jebany.
Ja pierdolę!
A tu kurwa, kurwa ci zajebi, zajebi ci kurwa.
I pa, ta, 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 ra, lewo, prawo, prawo, prawo.
Kurwa, no co jest?
Dobra, spierdalam, nie masz aima, kurwa, idę zabijać.
Aha, bo to tak można! Ja pierdolę.
Idę zabijać, idę zabijać, kurwa, innych.
Ale jestem tępy.
Kurwa, o kurwa, dostałem.
Ale jestem kurwa tępy.
A co, a co ty robiłeś? Jak ty robiłeś?
Ja stary z pierwszej osoby kurwa robiłem i to nie działało tak, stary,
A nie, to, to masz myszką można jechać.
Dobra, Eza z tobą.
Tym nożem da się rzucać? O kurwa, to ja nie wiedziałem.
Eza z tobą, śmierdzielu jebany, kurwa, na hita, na hita.
Ej, tym, tym nożem da się rzucać, ja nie wiedziałem.
Stary za pierwszym, kurwa.
Tym nożem da się rzucać.
Dobra, dawać link widzom?
Nie, <laughs> chyba nie, kurwa, będzie rzeźnia.
Dobra, to jeszcze sobie zagramy z dwa. Albo z jeden.
Albo dodaj ten paru subów.
Albo dla, do subów dam, dobra, dobra.
Bo tu jest, tu już jest młyn, nie?
Dobra, wrzucam na Discorda dla subów.
Tu już jest młyn, nie?
Link. Kanał suby.
Pod F się rzuca? Dobra.
Dobra, rzuciłem już. <clears throat>
Wtedy tr- traci się wtedy?
Ping, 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 ping. Dobra, let's go.
A, dobra, jak jesteś tym, jak jest... O kurwa. Jak jesteś tym, jak jesteś zwykłym, to możesz po szeryfie podnieść broń.
Witam was serdecznie, złodziejaszki.
Witam, witam. Gdzie są wszyscy?
Podejrza...
Jo, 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 jo,
Podejrzanie. Ej, zwierzak znowu jest, zwierzak znowu jest zdrajcą moim zdaniem.
Czemu ja?
Bo stary, my jesteśmy wszyscy razem, a ciebie tu nie ma.
No ja szukam, no i szukam mapy, kurwa. Dziwne, żeby ludzie nie byli razem.
My jesteśmy stary z K S I-em, który ma pistolet. Uważaj sobie.
<laughs> Z kaczką?
Dobra, chodźcie, obrada.
Gdzie jesteście?
My jesteśmy w sali obrad.
No same toalety, kurwa.
Sala obrad.
A, dobra, widzę chyba.
Tak! Kurwa, zwierzak znowu jest! Zwierzak, zwierzak! Zwierzak jest, zwierzak jest! O kurwa.
<laughs> Kurwy jebane, chodźcie do mnie, chodźcie do babusi. Babusi was spierdoli na śniadanko. Szmaty.
Jest, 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 jest! O, o!
Kurwy! Ej, zbugowałem się.
Ja pierdolę!
Zbugowałem się. Nie mogę rzucać mieczem, nie mogę rzucać nożem! Ej, on oszukuje!
Kurwa!
On jest obrócony tyłem i strzela, kurwa! Ale oszust jebany, ale oszust jebany!
Symula... Symulator...
Dobra, giniesz, kurwa.
Symulator, ame... Symulator amerykańskiej szkoły, kurwa, pomocy!
Ale ty jesteś oszust kolejny, kurwa! Biegaj do tyłu, celujesz, szmata!
S.
Odgrywaj roleplay, kurwa! Przodem musisz być odwrócony.
Co tam, skurwysynu?
E się rzuca? Ej, F próbowałem, nie mogłem rzucić.
Co tam, skurwysynu?
O kurwa, co to jest za marzec?
Ale cię rozjebałem, co?
Co to jest za... Ej, czemu ja jestem cały czas impostorem w ogóle?
Nie wiem. Ale stary, nie spodziewałeś się tego, co?
O kurwa, ile ludzi. Nie spodziewałem.
Nie spodziewałeś się, stary, że cię zniszczę. O!
O. A dawaj base.
Mansion.
Jak to się głosuje w ogóle?
Jak się czujesz? Bardzo fajnie. Przypominają mi się stare streamy, jak grałem w Robloxa do nocy. Jest to coś fantastycznego.
O. A dobra, tu się staje. Ej, czemu głos... Ej, czemu ja mam czaszkę? Ktoś ma moją czaszkę, o co tu chodzi?
Czacha. Pierdolona kurwa czacha.
Shimmer, Shimmer Star. Czemu masz czaszkę i się nazywa zwierzak?
Nie wiem. Eee...
Zobacz, patrz.
O!
O, o, jestem niewinny. Tak się nazwałam? A, okej.
Chowam się, kurwa. Nie mogę. Ej, co on tak biega? Ej, czemu tu ludzie mają psa normalnie?
Ej, survival? O co chodzi w survival X P?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
<gasps> Czyli jak sobie... O, i broń? I mogę kupić.
Omegalul.
Jak ktoś ma czachę.
Nie wiem.
Ej, ty jesteś zwierzak czachą?
Nie, właśnie <laughs> laska se nazwała skina.
O, dobra nuta.
Się peta. Peta mnie, nie? Ej, jak będzie dziewięćset X P, to się kończy runda.
Wake up. Wake up. Bero. Ej, ktoś tu jest zamordowany.
Zabił, zabił!
Kto?
Ta z czaszką, ta z czaszką zabiła!
Ta z czaszką! Ta z czaszką! Ta z czaszką! Nie! Ty kurwo, zdradziłeś mnie. To nie była czaszka, stary.
Nie, bo jest więcej impostorów pewno.
A, bez kitu. Ta z czaszką. Ta kurwa z czachą.
Dobra, ja wygrałem tą grę teraz. A, o, no właśnie miałem powiedzieć. Siemano. Teabaguję, teabaguję.
Jeden jest tylko, jeden jest tylko. Kłam, kłamco
Uratowałeś mi życie
To
jebany.
multi dodajesz do znajomych ma Roblox?
ciężko, to ciężko jak jeden. Dobra.
No kurwo głupia.
Grasz kurwa za karę ze mną w Valoranta. Git?
<laughs>
No ha, co ty na to? Nie no, zagrałem w całą kurwa w godzinę wjebanego Robloxa.
Stary, zajebista gierka.
Nie no, super.
No kurwa, nie bawisz się fantastycznie?
Gramy w Valoranta. Nie, gramy w Valoranta, dobra?
Aha.
Grałeś w Koda, to powinieneś mieć aima.
Jebać tego Valoranta, kurwa, dla, gra dla jakichś furasów, kurwa. I dla anime zjebów, anime zjebów, kurwa.
Idź tam w mobile, kurwa, i się ciesz, że dziecioki zapierdalasz na kod mobile.
Anime zjebów, kurwa.
Dla kod mobile idź.
Gra dla anime zjebów, stary.
A mówiłeś widzom, jak grasz w koda, kurwa, na mobilnej wersji, kurwa, zamiast...
No i C O D Mobile to jest, kurwa, gigaczadowa gierka, stary.
No, zamiast na P C wersji, to się cieszysz, że kurwa ludzi z, z nas na telefonach zabijasz.
Ale ty rozumiesz, że jest crossplay, ty skurwysynu jebany? O kurwa, zjeżdżalnia.
Się cieszysz, kurwa, że ludzi na telefonie zabijasz. Się nie mogą odwrócić, kurwa, nawet.
O kurwa, zjeżdżalnia działa, stary.
Można normalnie zjeżdżać.
Wow.
Zobacz, zobacz. Wejdź se.
Wow. Jezu, Michał, wow.
Pa, pa. Woo!
Niemożliwe.
Stary, Call of Duty Mobile jest sto razy lepsze niż kurwa Valorant, nie?
Jakaś zaawansowana mechanika. Dobra, tłumacz się, kurwa, że tylko tam fragi nabijasz, kurwa.
Nie, nawijam w wielu grach fragi akurat.
No to zrób streama z koda i zobaczymy, jak se radzisz, kurwa.
Robiłem już streama, robiłem już streama, jak jeszcze nie byłem znany na Twitchu, to robiłem.
I'm, I'm star, I'm star, kurwa. O, no to właśnie. I wtedy akurat, i powiedz jeszcze, że wtedy zabijałeś akurat na streamie. Miałeś dobre statystyki i byłeś w gildiach, kurwa.
Tak, oczywiście widzowie są, w, gdzie, widzowie w, w, w gildiach, kurwa, debilu.
Mhm. W klanówkach. W klanówkach, o.
Widzowie są w stanie potwierdzić akurat, że byłem bardzo dobry w Call of Duty.
Popierdol se, popierdol.
Dobra, trzy mordę, kurwo jebana.
No. Kto jest impostorem?
Nie wiem.
Roblox Chef.
O kurwa. <laughs>
Kwadratowy kot. Ej, laska ma normalny łeb? Nie kwadratowy, kurwa? Co jest, kurwa? Czekaj, stój tą rybą. A nie, masz kwadrat. Nie, no ty, normalny model ryja ma, patrz, nie ma kwadratowego. Ale masz wielkie, kurwa, uda.
O, o!
Aha.
O kurwa, skąd?
I zajebali nas, kurwa.
Gdzie? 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 O pierdolę.
Zajebali nas w korytarzu. Patrzyłem się na uda.
<clears throat> Ja pierdolę, czy ja będę kiedyś zdrajcą?
Ej, jej głowa normalnie mruga, kurwa. No i nie można takich skinów robić.
Czy ja będę kiedyś zdrajcą, kurwa?
Takich, kurwa, nie można. Nie można takich skinów robić, zobacz, kurwa. I to wygląda jakoś lepiej, kurwa, niż te kwadratowe mordy.
Czy ja mogę...
To jest chłop? Aha, sorry.
To jest ten Omega Lul?
No ale zobacz, patrz, widzisz? Zobacz, Michał.
No.
No tu, kurwa, patrz, widzisz? Normalną mordę ma i, i, i można zrobić, można, kurwa, a nie kwadratowe ryje.
No bo można, stary, tu można robić, tu można...
Zobacz, jak ja wyglądam, kurwa.
No, no tak, no można, bo ty masz defaultową postać, stary, a ogólnie można takie mieć realistyczne jakby.
Co to jest? Hmm.
No to dlaczego, stary, <laughs> dlaczego Kamienksior ma stary ryj, kurwa, K S A, ja?
No ale on ma, wiesz, on by da tekstury na, na, po prostu na, na głowie, nie?
No tak, ale kurwa, jakby...
A ona ma model cały, nie?
No ale można, można. Ale O G to są te takie, kurwa, właśnie, o jak ten na przykład ziomek.
No, no, żółty. Jak Lego.
Tak.
Czemu ty nie chcesz na spontanie na pięć miasto wejść?
Stary, bo...
Wytłumacz mi to. No. Kreatywności nie masz, kurwa?
No mam, tylko jak już ja R P traktuję bardzo poważnie, stary.
Ale? No, no tak, zapomniałem.
Aha, bo to jeszcze grali.
Tak, tak.
Aha. Czytam, czytam. Ty, patrz na tego, Kite Kasia ma człowiek jakiś, kurwa, dwa tysiące dwudziestego roku, jakiś nóż, kurwa, specjalny.
Gdzie?
Musimy zrobić fit battle w Roblox.
Ta, fit battle kurwa w Roblox trzeba zrobić bez kitu, kurwa.
Koncert Young Multi w Roblox.
Ja bym zrobił.
Jak Palion. O.
Stary, wiesz, że w Robloxie nawet V R jest?
A to widziałem, jak graliście akurat z widzami. Co podnosiłeś widzów, to widziałem.
No. Ta.
No to fajne.
Normalnie działa wszystko i to jest naprawdę, stary, to jest w chuj zaawansowana gierka, serio mówię akurat.
To...
To bez beki.
Znaczy, no ja wiem, bo to jest silnik, to nie jest gierka, to jest silnik, nie?
No, można robić w pojebane gierki, człowieku.
Multi.
No,
Zagrajcie w Fashion
Jest
widziałem, że to robią
Famous,
taka strzelanka, co
realistycznie.
zajebiste.
wygląda jak Call of Duty, chłopie.
Tak, tak, wiem, wiem, widziałem też. No, dlatego mówię, że to podjebki podjebek są. Jeszcze siano na tym roztrzepią.
No ja pierdolę, no kiedy będę, kurwa, zdrajcą? Pojebie mnie zaraz.
Kamil Eksior jesteś, czy nie?
Cały czas jestem niewinny.
Elo ludki, wpadam na świąteczny wiersz i kroty.
Kamil Eksior jest sto procent, bo mnie goni, kurwa.
Śnieżek proszę mandarynek misa jebać misa kurwę zwierza cisa plisa to misa jojojo ram pam pam wsiu bździu elo melo trelo
Dobrze, zajeb go. O kurwa. Co to było?
<laughs> Kamil Eksiora zajebałem.
morelo parararalelum polelem polelem.
Byłem szeryfem.
Ej, ktoś kogoś zamordował.
Na chuj za mną biegasz, Kamil Eksior!
Ktoś kogoś zamordował. Ej, ktoś tu już nie żyje.
Bo jestem fanem?
Tu jest nóż!
No to git.
Czemu to jest kurwa nóż?
Jak jesteście dobrymi, to możecie podnieść pistolet.
Ej, to ten biały, to ten bia- to ten biały!
Jak... Możecie podnieść pistolet po tym, po szeryfie.
To może być Grino! To może być Grino! To może być Grino.
Greeno zabija, no. Susu napita, napisała, że Greeno.
Zabij Grino. Zabijcie go! Zabijcie, zabijcie go! Kurwa. Ja pierdolę. Dobra, uratowany! Eza!
A może idziemy na ten V R tryb?
Nie no, człowieku, już o tej porze pierdolę tego V R-a, stary. Dawaj, jeszcze ostatnia gierka, już się nie męczę.
Ostatnio, no.
Ostatnia rundka. Chcę być chociaż raz, kurwa, zdrajcą, nie? Proszę.
Ja byłem ile?
Błagam.
Pięć razy z rzędu.
Co?
Ja byłem pięć razy z rzędu.
No, tak jak ja, kurwa, na ostatnio na Among Usie. Fashion Famous? Jest coś takiego? Że co, że fit battle można robić?
O kurwa.
Można kiedyś to zorganizować.
No, będzie fit battle, kurwa, o siano.
Grino mówi, że jest piłka nożna normalnie. Dobra, to jeszcze piłkę nożną sprawdzimy potem, dobra? I jedną, ostatni raz.
Jezus, ży... <laughs> Kurwa. Nie ma baseball.
Proszę, proszę.
Jest baseball? Jest baseball?
Nie wiem, ale ja piłki nożnej nie, nie lubię, ale mogę sprawdzić.
Nie lubię piłki nożnej.
No kurwa, kurwa!
Ja też nie lubię, no. Też nie lubię, nie lubię, nie lubię.
Pojebie mnie zaraz.
Fashion famous.
Czemu ja zawsze mu muszę być, kurwa, niewinny, nie? Oho! Zuza jest szeryfem, z tego co widzę.
No to biegajcie z nim. Jak zginie, to...
Chronię się z, chronię się z nią.
Ach, ty masz stenda ten two head czy five head. Ty się dziwię, co to kurwa za tobą jest.
Kurwa, tu jest za, za dużo ludzi, za dużo ludzi, za dużo ludzi. Idę do toalety się wysrać. Nie da się?
Ale masz stenda.
O kurwa, o kurwa! Kto?
O, Kamil Eksior!
Zuza mnie zajebała.
Jak Zuza? Mnie Kamil Eksior zabił.
Zuza mi wyjebała, kurwa, tapa.
Aha, dobra. <laughs> Bo Kamil Eksior zapierdala. Nieźle. Nieźle, kurwa. Ty będziesz, ty będziesz mógł jej zajebać ha.
Zajebiście, kurwa. Wzięła i mi zajebała tapa, kurwa, nie.
Zajebać jej będziesz mógł tapa, jak się przeprowadzicie.
Ja pierdolę.
Znaczy co?
Nie, widzę się z nią jutro, więc...
A, no. No to.
Więc będzie, kurwa, zemsta.
S, S.